Cześć, witam Was serdecznie w filmie poświęconym pistoletowi Colt dziewiętnaście jedenaście. Historię najbardziej znanego na świecie pistoletu samopowtarzalnego trzeba zacząć od krótkiego przedstawienia jego twórcy, Johna Mosesa Browninga. Urodził się w tysiąc osiemset pięćdziesiątym piątym roku w mormońskiej rodzinie jako jedno z dwudzieściorga dwojga dzieci. Ojciec Johna był rusznikarzem, a on sam zaczął praktykę w warsztacie w wieku lat siedmiu. Swój pierwszy karabin wykonał w wieku czternastu lat. dziesięć lat później zmarł jego ojciec, a John wraz z braćmi przejął warsztat i uzyskał pierwszy patent na jednostrzałowy karabin, a ponieważ nie miał pieniędzy na rozwinięcie produkcji, sprzedał prawa patentowe Winchesterowi. Przez blisko dwadzieścia lat Browning współpracował z Winchesterem, tworząc popularne modele karabinów, między innymi Winchester tysiąc osiemset osiemdziesiąt sześć, tysiąc osiemset dziewięćdziesiąt cztery, model tysiąc osiemset dziewięćdziesiąt pięć, a także strzelb, na przykład Winchester model tysiąc osiemset dziewięćdziesiąt siedem. Opracował również karabin maszynowy model tysiąc osiemset dziewięćdziesiąt pięć Potato Digger, strzelbę samopowtarzalną F N A pięć, a pod koniec dziewiętnastego wieku swój pierwszy pistolet samopowtarzalny produkowany przez belgijskie zakłady F N model tysiąc dziewięćset. Do śmierci w tysiąc dziewięćset dwudziestym szóstym roku skonstruował jeszcze wiele modeli broni wojskowej i cywilnej. Wróćmy jednak do roku tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego szóstego. Wówczas przedsiębiorstwo Colt podpisało porozumienie z Johnem Browningiem, na mocy którego nabyło prawa do wyłącznego korzystania z wynalazków Browninga na terenie U S A, a ten opracował prototyp pistoletu działającego na zasadzie krótkiego odrzutu lufy. Do jesieni tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego ósmego roku powstała krótka, eksperymentalna seria Colta Model tysiąc osiemset dziewięćdziesiąt osiem, którego przedstawiono armii. Pistolet spodobał się, ale komisja wojskowa, która testowała kilka różnych modeli, uznała, że żaden nie jest dopracowany na tyle, aby można było przyjąć go na uzbrojenie. Komisja kontynuowała pracę w następnym roku. Tym razem oprócz nowych rewolwerów testowano poprawionego Colta osiemnaście dziewięćdziesiąt osiem i między innymi Mausera C dziewięćdziesiąt sześć. Poprawiony Colt sprawdził się najlepiej i poddano go próbom żywotności. Również one wypadły pomyślnie. Ogółem z testowanego egzemplarza oddano pięć tysięcy osiemset strzałów i pistolet był dalej sprawny. Komisja zaleciła zakup ograniczonej partii pistoletów Colta do prób wojskowych. Zaproponowano zmianę kalibru, by zwiększyć skuteczność pocisku. Warto tu dodać, że w tym czasie armia amerykańska używała rewolwerów Colt New Army D A na dziewięciomilimetrowy nabój trzydzieści osiem Long Colt, którego niedostateczną moc obalającą obnażyła wojna z Hiszpanią w roku tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym ósmym i następujące po niej powstanie na Kubie i Filipinach.
Browning miał opracowany nabój czterdzieści jeden A C P przeznaczony do nowego pistoletu. Tymczasem zakupione sto sztuk Colta, oznaczonego teraz jako wzór tysiąc dziewięćset, trafiło do jednostek wojskowych. Wnioski z prób w warunkach bojowych były następujące. Zwiększyć kaliber i to nie do czterdziestu jeden setnych cala, ale od razu do czterdziestu pięciu setnych cala. Wydłużyć chwyt, zmienić wyważenie broni zbyt ciężkiej na lufę. Armia zażądała też usunięcia bezpiecznika nastawnego, stanowiącego jednocześnie podstawę szczerbiny, który nie sprawdził się, gdyż bardzo łatwo było zabezpieczyć broń nawet przez przypadek, a do jej odbezpieczenia trzeba było użyć drugiej ręki. I tak powstał Colt dziewiętnaście zero dwa, uwzględniający uwagi wojskowych, z wyjątkiem kalibru, i partia eksperymentalna M dziewiętnaście zero trzy strzelająca mocniejszym nabojem czterdzieści jeden. Kiedy Browning dopracował swój pistolet na nabój czterdzieści jeden, wówczas armia zażądała pistoletu kalibru czterdzieści pięć. Specjalna komisja wojskowa przeprowadziła testy dziesięciu nabojów o różnych kalibrach i doszła do wniosku, że większą skuteczność ma pocisk duży i ciężki, ale wolniejszy niż mały i lekki, ale szybki. Rok później, w tysiąc dziewięćset piątym roku, specjaliści Colta i Winchestera opracowali nabój spełniający zalecenia komisji z łuską bez kryzy o długości dwudziestu trzech milimetrów i pociskiem o masie blisko trzynastu gramów, osiągającym prędkość dwustu sześćdziesięciu metrów na sekundę. To był nabój czterdzieści pięć A C P. Dostosowany do nowego naboju pistolet M dziewiętnaście zero pięć sprawował się już znacznie lepiej dzięki skróceniu lufy o dwadzieścia pięć milimetrów. W tysiąc dziewięćset szóstym roku Armia Stanów Zjednoczonych ogłosiła wielki konkurs na broń krótką. Pistolet lub rewolwer strzelający nabojem w kalibrze czterdzieści pięć, nadający się do uzbrojenia przede wszystkim kawalerii i lekkiej artylerii. Rok później rozpoczęto testy. Zgłoszono dziewięć modeli broni, a do drugiej tury przeszły trzy. Pistolet i rewolwer Colta oraz pistolet Savage. Komisja rekomendowała rewolwer Colta jako rozwiązanie tymczasowe do czasu przyjęcia pistoletu na nabój czterdzieści pięć A C P. Armia zamówiła sześć tysięcy rewolwerów i po dwieście pistoletów Colta i Savage'a. Ten drugi miał problemy i zamówione pistolety dostarczył dopiero w grudniu tysiąc dziewięćset ósmego roku i bardzo szybko pojawiły się problemy, między innymi wypadające podczas strzelania magazynki i liczne zacięcia. Zakłady Colta posłały na próby wojskowe nie pistolet model dziewiętnaście zero pięć w odmianie z tysiąc dziewięćset siódmego roku, którą zgłoszono do konkursu, ale zmodyfikowaną bez udziału Browninga wersję zaopatrzoną w eksperymentalny układ dwóch bezpieczników samoczynnych. Pistolet otrzymał oznaczenie M dziewiętnaście zero siedem. Najpierw w dostarczonej partii dwustu sztuk ujawniły się wady technologiczne, a po ich wyeliminowaniu zaczęły się problemy z niezawodnością. Większość dostarczonych Coltów nie była w stanie wystrzelać magazynka bez zacięcia.
Wyniki prób z oboma pistoletami doprowadziły komisję do wniosku, że pistolet samopowtarzalny nie nadaje się do użytku wojskowego. I tu na scenę powraca znowu John Browning, który tworzy prototyp oznaczony jako M dziewiętnaście zero osiem, wprowadzając w nim liczne zmiany konstrukcyjne w stosunku do poprzednika. W istocie model dziewiętnaście zero osiem był rozwinięciem produkowanego w Belgii pistoletu F N wzór tysiąc dziewięćset trzy. Na skutek uwag wysuniętych przez wojskowych dotyczących zbyt skomplikowanego rozkładania broni oraz wewnętrznego kurka, rok później Browning przedstawił poprawiony prototyp, który wprawdzie nie otrzymał oficjalnego oznaczenia, ale w literaturze określany jako model dziewiętnaście zero dziewięć Straight Handle. Pistolet ten przeszedł doskonale próby, ale wojsko zażądało dalszych modyfikacji. Między innymi Browning musiał zmienić kąt chwytu, zmniejszył go z osiemdziesięciu czterech do siedemdziesięciu czterech stopni. Kolejna prezentacja pistoletu była takim sukcesem, że nawet opierająca się do tej pory komisja oficerów piechoty podpisała się pod wnioskiem o przyjęcie pistoletu do uzbrojenia. Jedynie kawalerzyści opierali się nowości. Browning musiał przywrócić dźwigniowy bezpiecznik nastawny, który pozwoliłby pędzącemu kawalerzyście zabezpieczyć gotową do strzału broń jedną ręką. dziesiątego listopada tysiąc dziewięćset dziesiątego roku odbyła się próba porównawcza poprawionych pistoletów Savage'a i Colta. Colt rozkładał się szybciej częściowo, był celniejszy, a wystrzelony z niego pocisk miał większą prędkość początkową. Ogółem w czasie prób w Colcie trzeba było wymienić cztery części, w tym dwa razy pękniętą lufę, a w Savage'u trzynaście. Colt wymagał jeszcze wzmocnienia niektórych podzespołów, w tym zmiany w konstrukcji lufy, natomiast jego konkurenta uznano za niepewnego w działaniu. W marcu tysiąc dziewięćset jedenastego roku komisja wznowiła badania poprawionych pistoletów. Nowy Colt Special Army Automatic Model dziewiętnaście jedenaście miał żebra ryglowe, nie jak dotychczas otaczające lufę, lecz wycięte tylko na górnej powierzchni. W ten sposób wyeliminowano przyczynę pęknięć lufy. Tym razem pistolet spisał się bezbłędnie. sześć tysięcy strzałów i ani jednego zacięcia, podczas gdy Savage miał ich trzydzieści jeden i wymagał wymiany kilku części. dwudziestego dziewiątego marca tysiąc dziewięćset jedenastego roku sekretarz wojny Jacob M. Dickinson oficjalnie przyjął do uzbrojenia U S Pistol Automatic Caliber czterdzieści pięć model tysiąc dziewięćset jedenaście. W tym miejscu jeszcze tylko dodam, że pistolet doczekał się modernizacji i w tysiąc dziewięćset dwudziestym szóstym roku pojawiła się ulepszona wersja oznaczona jako model dziewiętnaście jedenaście A jeden. Miała ona poprawione przyrządy celownicze, trochę zmieniony kształt chwytu, kurka, krótszy spust, podcięcia w szkielecie ułatwiające strzelanie osobom z mniejszymi dłońmi oraz wydłużony bezpiecznik chwytowy.
Colt Model dziewiętnaście jedenaście działa na zasadzie krótkiego odrzutu lufy. Zastosowano ryglowanie poprzez przekoszenie lufy w płaszczyźnie pionowej. Za ryglowanie odpowiadają dwa rygle pierścieniowe umieszczone w tylnej części lufy. Rygle wchodzą w opory ryglowe znajdujące się na wewnętrznej stronie zamka. Ruchem lufy podczas ryglowania steruje ruchomy łącznik łączący tylną dolną część lufy ze szkieletem pistoletu. Oś, na której obraca się łącznik, jest jednocześnie osią dźwigni zatrzasku zamka. Sprężyna powrotna owinięta wokół krótkiej żerdzi znajduje się pod lufą. Po wystrzeleniu z magazynka ostatniego naboju zamek zatrzymuje się w tylnym położeniu. Aby zwolnić zamek w przednie położenie, należy nacisnąć dźwignię zatrzasku zamka umieszczoną z lewej strony szkieletu. Broń posiada mechanizm spustowy bez samonapinania, single action, oraz mechanizm uderzeniowy z kurkiem zewnętrznym i iglicą przerzutową. Umieszczona wewnątrz szkieletu szyna spustowa obchodzi magazynek z lewej i prawej strony, natomiast sprężyna uderzeniowa znajduje się w tylnej części chwytu pistoletowego. Pistolet zasilany jest z umieszczonego w chwycie jednorzędowego magazynka pudełkowego o pojemności siedmiu naboi. Przycisk zatrzasku magazynka znajduje się z lewej strony szkieletu u nasady kabłąka spustu. Wewnątrz zamka umieszczono sprężysty wyciąg prętowy, natomiast na szkielecie znajduje się wyrzutnik. Pistolet posiada skrzydełko bezpiecznika nastawnego umieszczone z lewej strony szkieletu za okładką chwytu pistoletowego. Aby zabezpieczyć pistolet, należy obrócić skrzydełko bezpiecznika w górne położenie. Broń można zabezpieczyć jedynie z napiętym kurkiem.
Pistolet posiada również samoczynny bezpiecznik chwytowy umieszczony z tyłu chwytu. Bezpiecznik przechodzi w ostrogę ochraniającą dłoń przed pogryzieniem przez kurek. Włączony bezpiecznik chwytowy unieruchamia szynę spustową. Wyłączenie bezpiecznika następuje w chwili zaciśnięcia się dłoni strzelca na chwycie. Pistolet można również zabezpieczyć, ustawiając kurek na zębie zabezpieczającym w pozycji pośredniej pomiędzy napiętą a zwolnioną. Zastosowano umieszczone na zamku stałe mechaniczne przyrządy celownicze ustawione na dwadzieścia pięć metrów. Wyciągnij magazynek i sprawdź komorę nabojową. Naciśnij tulejkę sprężyny powrotnej, obróć łożysko lufy w prawo i wyjmij tuleję. Cofnij zamek i ustaw go tak, aby środkowe wycięcie znalazło się nad osią zaczasku zamka. Wyjmij zaczas zamka. Zamek zdejmij ze szkieletu, wyjmij urządzenie powrotne, obróć łożysko lufy w lewo, wyjmij łożysko wraz z lufą. Pistolet rozłożony, składanie w odwrotnej kolejności. Włóż lufę do zamka, obróć łożysko w prawo, włóż urządzenie powrotne, nałóż zamek na szkielet. Włóż zaczask zamka w otwór w szkielecie, tak żeby wszedł w oczko łącznika lufy. Cofnij zamek i wciśnij zaczask zamka. Nałóż tulejkę na sprężynę powrotną. Obróć łożysko lufy ku dołowi, aby zablokować tulejkę. Sprawdź działanie mechanizmów. Pistolet złożony. Ogółem do zakończenia drugiej wojny światowej rząd Stanów Zjednoczonych zakupił blisko dwa tysiące pięćset dwadzieścia dziewięć tysięcy pistoletów M dziewiętnaście jedenaście i ulepszonej wersji M dziewiętnaście jedenaście A jeden. Na licencji w różnym czasie model ten produkowano między innymi w Argentynie, Kanadzie i Norwegii. Z konstrukcyjnego punktu widzenia Colt dziewiętnaście jedenaście stanowi uznane klasyczne rozwiązanie, które wywarło bardzo duży wpływ na rozwój pistoletów wojskowych. Jest jednym z najbardziej rozpowszechnionych pistoletów na świecie, nadal produkowany pod różnymi markami.
Jeśli zaś chodzi o Armię Stanów Zjednoczonych, to dopiero w latach osiemdziesiątych dwudziestego wieku wybrano następcę pozostającego w służbie przez ponad siedemdziesiąt lat Colta dziewiętnaście jedenaście. Została nim Beretta M dziewięć, ale to już inna historia.